Witam. W filmie przedstawię swoje zmagania z budową domu samodzielnie. Działka rolna bez planu zagospodarowania przestrzennego, tysiąc osiemdziesiąt metrów kwadratowych, w okolicy inna zabudowa jednorodzinna. Klasa ziemi cztery B, wyłączenie z produkcji rolnej bez kosztów i problemów. Pierwszy rok i rozpoczyna się załatwianie dokumentów, warunków przyłączy oraz wybór projektu. I trwało to równo rok. Przez ten rok wydarzyło się tak dużo dziwnych rzeczy w moim życiu prywatnym i nie tylko. Ostatecznie podjąłem decyzję, że mimo przeciwności i zmiany pracy rozpoczynam budowę i nie ma na co czekać. Początkowo miałem pracować w systemie dwa tygodnie za granicą, dwa tygodnie na budowie. Ostatecznie robiłem po godzinach pracy w Polsce i w weekendy i święta, co mocno wydłużyło moją pracę i postęp, ale nie generowało tak e, kosztów. Pierwszy rok nie był tylko rokiem załatwiania dokumentacji. Kiedy prawnie stałem się właścicielem gruntu, przystąpiłem do karczowania i koszenia. Kolejnym krokiem było postawienie płotu. Następnie przygotowanie gruntu pod garaż blaszany, zapoznanie się wstępnie z projektem, kosztorys, pierwsze zamówienia materiałów. Aby nie tracić czasu, przygotowałem zbrojenie pod ławy fundamentowe. Składałem zamówienia, na przykład zamawiałem deski pod szalunki, opracowywałem też plan działania. Jeszcze przed geodetą zamówiłem koparkę ładowarkę, która zdjęła humus. Dopiero później przyjechał geodeta i wyznaczył mi ławy drutowe, co pozwoliło rozpocząć pracę przy fundamentach na dobre. Grunt, póki był wilgotny, był spoisty, ale przy mocnym słońcu wykop potrafił się osypać. Po zaszalowaniu na jedną deskę wjechał chudy beton. Dzisiaj wiem, że nie jest to wymagana warstwa, ma za zadanie zapobiec mieszaniu się betonu z piaskiem. Są inne, tańsze metody, na przykład folia budowlana i mamy kilka tysięcy złotych w kieszeni. Dom budowany na razie bez kredytu. Wszystkie prace wykonywane samodzielnie lub z pomocą mojego taty. Zależy mi na tym, aby budynek był wykonany z głową, z jak najmniejszą ilością błędów i niedociągnięć. A że robię to pierwszy raz, było dużo pytań i tematów do rozwiązania. Wtedy zawsze kierowałem się logiką. Robiąc coś pierwszy raz, trzeba liczyć się z tym, że będziemy robić to cztery razy wolniej, ale za to dokładniej. Przy zbrojeniu fundamentów nie oszczędzałem na stali, robiłem zgodnie z projektem. Chciałem mieć pewność, że ściany nie będą pękać. Beton zawsze był wibrowany maszynowo. Zależało mi na poprawnym zagęszczeniu materiału i wytrzymałości betonu.
Projekt nie należy do łatwych. Kształt fundamentów jest chyba jakąś niespełnioną fantazją projektanta. Ilość kątów i ścianek nie ułatwia pracy na każdym etapie. Mowa na przykład o przewiązaniu przy murowaniu. Na tych narożnikach jest to naprawdę trudne. Wybierając projekt do samodzielnego wykonania, warto wybrać coś prostego, typu stodoła. W tym wypadku zgodziłem się, aby to kobieta wybrała projekt. Nie róbcie tego błędu. A tak na serio, przy zakupie nie mamy wglądu do dokumentacji, więc nie wiemy, co będziemy tak naprawdę budować. W czasie budowy trzeba przewidywać pewne przyszłe plany, tak aby przyspieszyć sobie pracę. Jednym z takich rzeczy jest uziom fundamentowy. Ten jasny płaskownik, który widzimy, to bednarka, którą warto umieścić w fundamencie. Jest to bardzo ważny element przyszłej instalacji elektrycznej. Prace przy zbrojeniu ław były dla mnie jedną z przyjemniejszych prac. Może dlatego, że przebiegały dość sprawnie i było widać efekty. Ale nadchodzi czas zalewania betonem. Jest to bardzo intensywna godzina pracy z dużą ilością stresu. Robiliśmy to w dwie osoby. Dwie osoby przy laniu betonu to jest stosunkowo za mało. Warunki są jakie są, trzeba sobie po prostu radzić. Kilka dni po zalaniu fundamentu przychodzi moment nakładania izolacji poziomej i murowania bloczków fundamentowych. Robiłem to pierwszy raz i pamiętam, plecy prawie złamałem na przerzuceniu kilku ton betonowych bloczków. Nie wspominając o ilości łopat piachu wrzuconych do betoniarki wraz z cementem i wodą. I oczywiście to trzeba było sobie jeszcze przynieść pod murowanie. Wszystkie łączenia ścianek, narożników to był naprawdę rebus. Aby zachować poprawne przywiązania na każdej warstwie, trzeba było naprawdę główkować.
Wieniec ławy fundamentowej. Jest dużo teorii na ten temat, czy robić, czy nie. Ja osobiście wykonałem i był to koszt około sześciu tysięcy złotych, ale daje nam gwarancję, że ściana lub ściany nie będą się rozjeżdżały, bo tworzy nam to bardzo zwartą konstrukcję. Nawet jeśli popełniliśmy jakieś błędy wcześniej, to teraz ten wieniec wzmacnia nam tą ścianę fundamentową. Kiedyś w ogóle nie wykonywano wieńców i korzystano tylko z muru łaty drewnianej. I możemy zaobserwować w tych budynkach pękające narożniki ścian. Oczywiście jest dużo różnych czynników wpływających na to zjawisko, ale teoria jest taka. Lepiej zapobiegać, niż później wydawać duże ilości pieniędzy na naprawę. W tym miejscu planowana jest piwniczka pod schodami i czas, w którym miałaby być wykonana. Na drugi dzień po zalaniu szalunków ściągałem szalunki. Z wielu powodów, chociażby dlatego, żeby ten beton mógł odpowiednio szybciej związać i drugi, że łatwiej jest ściągnąć te szalunki w momencie, kiedy ten beton jeszcze nie przywarł do nich. Chciałem zabezpieczyć fundamenty przed zimą i rozpocząłem ocieplanie styrodurem ściany z zewnątrz na pianoklej. Nie jest to najwygod-, może najwygodniejsza jest to metoda, ale nie najlepsza. I w niektórych miejscach, tam gdzie to nie było przysypane, pianoklej puścił.
Drugi rok mija przy ocieplaniu fundamentów, wchodząc tym samym w trzeci rok budowy, który staje się rokiem pomysłów. Cała budowa jest prowadzona według prostej, wręcz archaicznej technologii, co przekłada się na finanse, ale wymaga więcej czasu i przygotowań. Uparłem się, że muszę mieć kanał samochodowy.
Początkowo miał być na zewnątrz budynku i w innym terminie. Jak to ja zdania zmieniałem bardzo szybko w trakcie budowy i musiałem wykonać kanał samochodowy przed chudziakiem i kanalizą. Jest to dodatkowy temat, który zabrał mi sporo czasu. Koszta nie były wysokie, tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Wymiary samego kanału to cztery i pół metra, metr dwadzieścia szeroki i głęboki na metr siedemdziesiąt. Drugim tematem jest piwniczka pod schodami, która musiała zostać odpowiednio zaizolowana i ocieplona. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry pomysł, aby idealnie wykorzystać przestrzeń pod schodami. W międzyczasie człowiek naoglądał się YouTube'a i tego, że może samodzielnie wykonać studnię do czerpania wody i niestety muszę odwieść entuzjastów tego pomysłu. To jest tak rozległy i trudny temat, przez który przebrnąłem. W skrócie powiem, filmy na YouTubie wprowadzają ludzi w błąd. A prawda jest taka, że sami dobrej, sprawnej studni nie zrobicie. Tylko stracicie pieniądze i czas. Studnia to nie jest rura w ziemi. Podchodziłem do tego tematu studni kilkukrotnie. Zdobyłem wiedzę i doświadczenie i dopiero teraz wiem, jak to wykonać poprawnie, ale tyle czasu, ile straciłem, szkoda gadać.
Układanie rur kanalizacyjnych. Oczywiście skonsultowałem z odpowiednimi osobami, no i wyszło, że w projekcie było dużo błędów. Jednym z takich jest na przykład schodzenie pod chudziaka z rurą siedemdziesiąt pięć milimetrów. Nie powinno się takich rzeczy robić. Wszystkie rury, które wychodzą z chudziaka, nie powinny być mniejsze niż sto dziesiątki. Tak samo ze skosami, z kątami. Staramy się robić jak najmniejsze łuki, czyli jeśli mamy robić gdzieś kąt dziewięćdziesiąt stopni, stosujemy dwa razy kolanka po czterdzieści pięć stopni. Pod chudziakiem można naprawdę dużo instalacji schować. Pomijając kanalizację, przygotowujemy też rurę wodną. Dobrze jest ją wyprowadzić w rurze kanalizacyjnej, żeby w przyszłości, jeśli zajdzie taka potrzeba, będzie można wymienić tą rurę, rurę wodną. Tak samo wyprowadzenia pod zasilanie czy teletechnikę.
Przechodzimy do zasypania fundamentów. Kolejne rozczarowanie. Piasek plażowy, który nie nadaje się do zagęszczenia. Zamówiłem kolejny piasek z innej żwirowni. Temat podobny, ale nie tak dramatyczny.
Kolejny temat, powoli, ale systematycznie zostaje zakończony. Fundament to jest ten etap, gdzie spędza się dużo czasu, wydaje mnóstwo pieniędzy. Wydałem czterdzieści siedem tysięcy złotych od samego początku wraz z dokumentacją, a praktycznie wszystko jest zasypane pod ziemią i nie widać tego efektu. Więc trzeba zabrać się za murowanie. Ściany pną się w górę, satysfakcja rośnie z każdą warstwą. To jest ten etap, który daje najwięcej frajdy. Warstwa po warstwie ściany robią się coraz wyższe, ale warto pamiętać o tym, żeby je odpowiednio zabezpieczyć przed wiatrem. Ja spiąłem te ściany do ziemi i powiem szczerze, że bardzo dobrze to się sprawdziło. Mój region jest dosyć wietrzny. Żadna ściana się nie obaliła, nie miałem obaw. Mimo to musiałem spiąć te ściany ze sobą, spiąć nadprożem. Wylewanie trzy i pół metrowego nadproża rozpocząłem od przygotowań w pierwszej kolejności zalanie słupa, zaszalowanie i zalanie słupa i dopiero na spokojnie zaszalowanie nadproża i wylanie nadproża.
Nadproża i słupy wyszły genialnie. Folia na szalunkach nie tylko ułatwia rozszalowywanie, ale też zapobiega wypływaniu mleczka z betonu, a efekt jest jak żywy kamień. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kontynuuję murowanie i osadzanie nadproży prefabrykowanych typu L dziewiętnaście.
Nadproże są dość ciężkie, ale montaż jest dość łatwy technologicznie. Ciężko też coś więcej powiedzieć o tym etapie, bo to są po prostu kolejne warstwy cegieł, nadproża, nadproża znowu osadzamy na nie cegły i dochodzimy do wysokości stropu, dokładnie do wieńca, który wchodzi w połowie w strop, w połowie jest pod stropem. Nadproże monolityczne bramy garażowej pięć metrów wiszącej stali i betonu. I to muszę wykonać w sposób archaiczny i skuteczny.
Wykonanie najdłuższego nadproża w garażu budziło moje lęki, ale ostatecznie bardzo sprawnie wyszło i nieźle się prezentuje. Przychodzi czas na szalowanie stropu i wieńca. Metoda, jaką wybrałem, czyli stemple sosnowe i deski budowlane, bardziej zacofanej technologii nie mogę wybrać, ale jest ona tania i nie płacę za wynajem. Trudno znaleźć informacje, jak poprawnie wykonać takie stemplowanie sosnowe i szalunki w dawnej technologii. Posiłkuję się po prostu wiedzą znajomych, fachowców, którzy doradzają mi i wiedzą, jak to robiło się kiedyś. No bo coraz rzadziej można spotkać tego typu szalunki.
W tym momencie z licznymi problemami, awariami, z pracą wykonywaną po godzinach i w weekendy wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z portfela od początku budowy było około osiemdziesięciu tysięcy złotych. Jakie są moje wnioski po tym czasie? Jeśli ktoś chce zbudować dom, to go zbuduje. Jeśli ktoś się waha, to nie jest temat dla niego. Ja osobiście jestem niepoprawnym optymistą i spełniam swoje marzenia. Jednym z nich jest samodzielna budowa domu. Jak tam prace? Podobają Ci się?
Tak.
Akceptujesz to?
Nie ma wody.
Przepraszam, poprawimy to. Ale czy są jeszcze jakieś zastrzeżenia?
Nie ma.
Brak zastrzeżeń, czyli akceptuje Pan. Czyli możemy pracować dalej?
Tak.
Super.